Dzień dobry. Jarosław Łuczak, firma Abart, Wrocław. Prezentujemy Mercedesa S pięćset W dwieście dwadzieścia jeden z instalacją gazową Stag Q-Max Plus opartą na wtryskiwaczach A C W zero trzy B F C, czyli najnowszym, najbardziej wydajnym wtryskiwaczu firmy A C, produkującej instalacje gazowe pod marką Stag. Taki wtryskiwacz był koniecznością w tym samochodzie, ponieważ jest to silnik o mocy dwustu osiemdziesięciu pięciu kilowatów i jedynie te wtryskiwacze z gamy produktów A C są w stanie obsłużyć tak dużą moc z jednego cylindra. Niewiele widać, ponieważ wszystko jest schowane, poupychane. Tu jedynie co widać to filtry fazy lotnej, czujnik ciśnienia, reduktory. Reduktor jest schowany w nadkolu, a wtryskiwacze pod pokrywą filtrów powietrza. Auto przejechało już siedem tysięcy kilometrów na gazie, przyjechało dzisiaj na sprawdzenie parametrów, dopieszczenie, już jest wszystko sprawdzone, potwierdzone, że instalacja gazowa działa w tym samochodzie bardzo dobrze. Wewnątrz auta mamy przełącznik benzyna-gaz, dzięki któremu wiemy też, ile gazu jest w zbiorniku i na jakim paliwie aktualnie jedziemy. Po rozruchu przełączamy na gaz. Dopóki mruga logo A C, jesteśmy na benzynie. W momencie, kiedy zaświeciło się już ciągłym światłem, jesteśmy na gazie, a cztery diody dookoła pokazują nam, ile gazu jest aktualnie w zbiorniku. Zbiornik gazu został zamontowany w miejscu koła zapasowego o pojemności siedemdziesięciu ośmiu litrów. Możemy do niego zatankować nieco ponad sześćdziesiąt litrów, e, autogazu i możemy przejechać na nim około czterystu kilometrów w trasie, a po tych czterystu kilometrach możemy zajechać na stację tankowania i zatankować gaz do pełna za połowę kwoty, którą płaciliśmy dotychczas za przejechanie tych czterystu kilometrów. My zapraszamy do skorzystania z naszej oferty we Wrocławiu na ulicy Krzemienieckiej pięć. Zapraszamy również na naszą stronę internetową w w w kropka abart kropka com kropka p l.